Jak Dzierżoniów Miasto Sportu wsparło remont sali klubu Junior Dzierżoniów?
No jesteśmy tutaj w ładnym, nowym obiekcie. Faktycznie w dniu dzisiejszym jest otwarcie sali treningowej klubu Junior Dzierżoniów, czyli zapaśników naszych dzierżoniowskich po remoncie. Na wniosek władz klubu, zarządu klubu udało nam się wyasygnować kwotę dwa i pół tysiąca złotych, drugie dwa i pół tysiąca dołożyła firma Provident. No i efekt właśnie tych pieniędzy wykorzystania dobrego dzisiaj widzimy. Jest obiekt, który był no średnio, tak powiem, przystosowany do prowadzenia treningów, pięknie odświeżony, odnowiony, zaplecze biurowe, zaplecze socjalne, szatniowe, także tutaj zapaśnicy mogą już swobodnie, spokojnie sobie trenować. Ten, to pomieszczenie, ten obiekt jest przekazany nieodpłatnie przez D Z B M w zarządzanie klubowi i klub tutaj po prostu ma to utrzymywać, ma ponosić koszty eksploatacji, ale za dzierżawę nic nie płaci i przez kolejne lata będą spokojnie mogli sobie tutaj trenować.
Firma Provident Polska postanowiła wesprzeć młodych sportowców, ponieważ mamy program społecznościowy Pomagam. Zdecydowaliśmy, że pomożemy tutaj Junior Dzierżoniów, ponieważ żeby zrobić warunki godne, żeby dzieci sobie ćwiczyły w godnych warunkach, ponieważ sala była no, do remontu, tak? Także pomogliśmy. Myślę, że będą zadowolone i czekamy na złoto.
Przeprowadziliście Państwo kapitalny remont sali. Jakie prace zostały wykonane?
Tutaj były zbite tynki, były zaizolowane antygrzybnicznymi środkami, czyli izomurem. Następnie później było to gruntowane, kładzone nowe tynki i później oczywiście e, malowanie, a na zewnątrz były założone tynki strukturalne.
Ile prace trwały?
Ten remont trwał dwadzieścia dni. Żeśmy go tak zaplanowali i po rozmowach z panem burmistrzem Dariuszem Kucharskim zaczęliśmy najpierw rozmowy od kwietnia, żeby znaleźć środki, żeby zacząć coś tu robić. Więc te negocjacje trwały i dostaliśmy pozytywną odpowiedź, że nas wesprze i przy okazji znalazł się sponsor Provident Polska, który dołożył też pieniądze, jeszcze raz tyle i z, z, zaczęliśmy remont w połowie lipca. Także tak planowaliśmy, że remont mamy zacząć na wakacjach i w drugą połowie sierpnia zaczynamy treningi. I tak jest wszystko poukładane u nas w harmonogramie, że remont w lipcu, zaczynamy treningi w połowie sierpnia.
Macie piękną salę, a jak z wyposażeniem tej sali?
No, powiem tak, na dzień dzisiejszy na, nam te y, wyposażenie wystarcza, ponieważ mamy trzy sztuki drabinków, mamy te drab-, drążek do podciągania, są worki treningowe. Powiem tak, są warunki bardzo dobre, możemy spokojnie trenować, odświeżone. Marzy nam się jakby nowy pokrowiec na tą salę, ale to w przyszłym roku jakiś projekt napiszemy i wtedy zmienimy ten pokrowiec, powiedzmy, bo tam mamy gdzieś tam jedną dziurę, dwie i, i ale możemy spokojnie trenować na nich w tej, w tej w tym okresie.
Jakie macie plany na najbliższy czas?
No nasze plany to już teraz przechodzimy do planów sportowych, czyli mamy dwudziestego Mistrzostwa Makroregionu na Osirze w Dzierżoniowie. Będą Mistrzostwa Makroregionu Młodzików i Młodziczek. Jest to kategoria wiekowa najmłodsza, która ocenia minister sportu. Jest, są to roczniki dwa tysiące dwa, trzy, cztery i to będą walczyły dziewczyny i chłopcy. Tu będą Mistrzostwa Makroregionu na Strumykowej w Dzierżoniowie.